Witam 3 września 2015. Wysyłka gołębi do Anglii. Dobry hodowca Zoltan Senker zamówił u mnie grupę gołębi Vervoort i Stichelbau, czyli wyżymaczy. Co jest potrzebne do wysyłki gołębi do Anglii? Przede wszystkim dobre gołębie. Na słonecznym gołębniku takowe są. Wyniki WS Sewer świadczą o kapitalnym materiale hodowlano-lotowym. Te gołębie dziedziczą te cechy powrotno-lotowe, błyskawiczność powrotu do gołębnika. Do wysyłki gołębi potrzebujemy świadectwo szczepienia gołębi. Ono jest wystawione przez powiatowego lekarza weterynarii. Jest w wersji polskiej i angielskiej, więc do okazania. Również potrzebne są dowody własności gołębia. Tutaj w tym przykładzie karta własności pokrywająca się z numerem rodowym obrączki. Kolega Zoltan zamówił sobie 9 gołąbków. Jak to bywa tradycyjnie, 9 sztuk dodaje gratis. Formalnie to wyglądało tak, że pieniążki już zostały przelane na moje konto. Ja umówiłem się z kurierem, który jutro rano je odbierze. Muszę je dowieźć parę kilometrów, żeby ułatwić transport. One już po dobie będą w gołębniku koło Londynu. Jakie to są gołąbki? Ten lęk sierpniowy jest szczególnie urodziwy. Tutaj już troszkę ich nawysyłałem. Gołębie Flora Vervoorta. Najczęściej barwy niebieskiej. Ten z ukrytym trzecim pasem. Linia Dribander. Takie miał Gust Hofkens. Vervoorty są typowymi sprinterami na krótszym i średnim dystansie. O, budowa jest bardzo dobra tych gołąbków. Z pewnością Zoltan będzie nimi zauroczony. Tutaj WS Sewer, pierwszy lot, 10 sztuk naraz, drugi lot 9 sztuk naraz na 40 wkładanych. Także te gołębie udowadniają jakość tego szczepu, że potrafią razem trzymać się w szpicy i błyskawicznie wchodzą do gołębnika.
Linia Jansen, bardzo dobra orientacja, szybkość. Do tych gołąbków dorzucam 3 gołębie Jana Ardena. Linia Kordeheide. Te gołębie szczególnie na loty przez kanał La Manche wykazują swoje ponadprzeciętne cechy. Otrzymałem w tej chwili telefon również z Anglii celem zakupu 20 sztuk młodych. Niestety ta partia jest już ostatnią w tym roku. Jest jeszcze kilka młódków, to będą dla kolegi z Zabrza oraz dla mojego kolegi, który już dobrze lotuje moimi gołębiami. Zapragnął coś ekstra, otrzyma więc po pstrym Karolu, który był piąty w Polsce w locie z Hawru. Za chwilę obejrzymy z bliska ten potencjał, który pojedzie do Anglii. W razie pytań, jak wysyłać gołębie, proszę telefonować pod mój numer. Ryszard Tosnowiec, Bogatynia, Polska.